Wylegitymować?
Nie mam legitymacji.
No to jak pani pełni stanowisko? Jest pani urzędnikiem państwowym?
Yy, ale nie wiem, kto tu w ogóle pana wpuścił.
A kto miał mnie wpuścić do mnie? Ja jestem suweren. Jestem sądem, rządem i katem.
Dobrze, słucham pana. Słucham pana.
Czekam na legitymację urzędnika państwowego.
Yy, słucham pana.
Jest pani urzędnikiem?
Nie jest pan, ja jestem w urzędzie i, i ja się nie muszę przed panem legitymować.
A to przed kim?
W tej chwili.
A to przed kim będziesz się legitymować?
I słucham pana.
Dlaczego tutaj działasz na szkodę narodu polskiego? Wytłumacz mi. Iwona. To tu jeszcze jest? Ela, tak?
Słucham pana? Nie, nie jestem Ela.
Proszę się wylegitymować. Proszę się wylegitymować.
Proszę mnie nie nagrywać.
Proszę się wylegitymować.
Proszę tu nie wchodzić, obowiązuje RODO.
Proszę się.
Bardzo proszę wyjść.
Proszę się.
Nie ma możliwości, jeżeli są, jeżeli są
Proszę się. Ja przyszedłem załatwić sprawy urzędowe.
Zapraszam pana na dół.
akta na biurku, pan nie ma prawa tutaj wchodzić i filmować. Bardzo proszę wyjść.
Dobrze, ja idę tutaj, ja idę tutaj, no.
Zapraszam pana na dół. Nie, pan nie pójdzie, dopóki pan nie założy maseczki.
Bardzo proszę wyjść i opuścić ten pokój.
Proszę na dół się udać.
Jakie maseczki? Jakie maseczki?
Normalnej maseczki.
Bardzo proszę opuścić ten pokój.
Nie, nie dotykaj mnie, co, co ty robisz?
Jakie nie dotykaj mnie?
Chłopie, co, kto ci pozwolił?
Jesteśmy na ty? Proszę pana na dół.
Kto ci pozwolił mnie dotykać? Przestaw się.
Proszę pana na dół.
Przestaw się.
Ja się...
Przestaw się.
Moje nazwisko jest... Prawo po...
Przestaw się.
Proszę opuścić pokój, ponieważ
Proszę nie krzyczeć.
Przestaw się.
leżą tutaj akta.
Mam wezwać policję?
Przestaw się.
Mam wezwać policję?
Masz wyjść.
Jakie mam wyjść?
A co chcesz? Co chciałeś?
Zapraszać pana na dół.
Zapraszać?
Tak.
To idź. Proszę.
Wzywam policję.
Iwona.
Proszę opuścić pokój, bo jest, Bóg, jest punkt obsługi interesanta, jeżeli pan ma coś do załatwienia.
Wytłumacz mi. Na jakiej podstawie? Ja przyszedłem do ciebie. Nie do, ja nie jestem interesantem, jestem człowiekiem.
Yy, więc proszę bardzo pójść do y, punktu obsługi interesanta.
Tłumaczyłem ci. Kto ma pójść?
Pan, jeżeli chce pan coś tutaj załatwiać.
Nie jestem panem. Czy ty jesteś trzeźwa? Dzwoniłem do ciebie w piątek. Pytałem się, czy jesteś trzeźwa. Jestem, moja
Proszę,
Proszę pana, proszę
godność,
proszę.
opuścić pokój.
moja godność Emil Pawlina.
Zadzwonił po policję?
Y, Poszedł ochroniarz, tak.
Tak? Dobrze, niech dzwoni.
Iwona, moja godność Emil Pawlina. Przestań, przestań się zwracać do mnie pan, bo ja nie jestem niczyim panem. I nie mam żadnego pana nad sobą. Między mną a moim stwórcą nie ma żadnego pana. Powiedz mi, wysyłałaś coś? Jakąś umowę?
Nie przypominam sobie, nie wiem w jakiej sprawie. Umowę jakąś panu?
W mojej sprawie, Emil Pawlina, moja godność.
Nie wiem. Ale w jakiej sprawie? Proszę numer sprawy.
Nie wiem, to są wasze sprawy. To są wasze sprawy.
Ale ja nie wiem, ile pan ma spraw u nas.
A ja też nie wiem. Ja nie, ja nie mam żadnej sprawy przede wszystkim.
Nie wiem, ile pan ma spraw. Proszę.
Ja nie mam do was żadnej sprawy.
To nie wiem. To nie pamiętam, czy ja coś panu wysyłałam.
To wy macie, to wy sobie uzurp, uzurpujecie jakieś prawo. Działacie nielegalnie, jesteście oszustami. Rozumiesz? Dekret Cichockiego obowiązuje. Unieważnia wszystkie akty, wszystkie ustawy, na podstawie których sobie uzurpuj, uzurpujecie prawo.
Proszę pana.
Gdzie?
Ale dlaczego założyłaś teraz maskę?
Proszę, proszę.
Bo ja nie wiem, czy pan był szczepiony. Ja mam prawo się chronić.
A jesteś zdrowa? Ja nie wiem, czy, ja nie, ja nie wiem, czy ty jesteś zdrowa.
Dlatego to jest również dla pana ochrony, proszę pana.
Powinnaś być w szpitalu, jak jesteś chora. Dlaczego tu jesteś?
A pan nie założył maseczki, proszę pana.
Nie jestem panem. Moja godność Emil Pawlina.
Pan Emil Pawlina.
Tak, moja godność Emil Pawlina.
Dzień dobry, dziękuję bardzo, pani sędzio.
Żaden pan. Gdzie jest ten?
Pani sędzio, przepraszam.
Gdzie jest pirat? Gdzie jest pirat ten? Yy, pirat tego statku gdzie jest? Gdzie jest pirat tego statku, się pytam. Dlaczego nie ma flagi przed sądem? Jak to jest sąd? Dlaczego nie ma flagi?
Proszę tu nie wchodzić.
Proszę tutaj nie wchodzić. Proszę tutaj nie wchodzić, proszę pana.
Nie ma flagi.
Proszę tu nie wchodzić.
To nie jest...
Ochrona!
To nie jest... To nie jest urząd.
Proszę wyjść.
To nie jest urząd.
Proszę wyjść.
Dlaczego mam wyjść?
Pan wchodzi tam, nie wiadomo,
Urwałaś? Pop, popsułaś?
Proszę wyjść.
nie wiadomo, co pan chce zrobić tej pani.
Popsułaś drzwi.
Proszę wyjść.
Popsułaś drzwi. Popsułaś drzwi.
Proszę wyjść.
Dlaczego kłamiesz? Dlaczego kłamiesz? Działacie nielegalnie. Dekret Cichockiego. Nielegalnie działacie.
Mogę pana poprosić na dół?
Jeszcze sprawy nie załatwiłem z tą panią. Nie odpowiedziała mi na wiele pytań.
Wszedł pan, nagrywa nas.
Proszę, proszę wyjść do punktu obsługi interesanta, jak pan chce coś załatwić. Proszę wyjść
Ja nie jestem
Proszę. Ja panu nie wolno, ja
na dół.
interesantem.
nie wiem, czy...
Emil Pawlina, moja godność.
Proszę wyjść. Proszę opuścić ten pokój.
Proszę pana, prosimy pana, żeby pan stąd wyszedł.
Chwileczkę, proszę się nie odzywać.
Prosimy, żeby pan wyszedł.
Proszę się nie odzywać. Ja nie mam do państwa sprawy. Ja, ja tutaj nie wzywałem, nie zamawiałem serwisu.
Proszę pana.
Kto popsuł, kto
Proszę nie zamykać drzwi.
Proszę pana.
popsuł te drzwi? Kto popsuł?
Nie może pan zamknąć.
Proszę wyjść.
Kto popsuł drzwi? Kto popsuł drzwi? Gdzie jest ta pani? Gdzie ona jest? Gdzie jest ta pani, co popsuła drzwi?
Proszę pana, prosimy grzecznie, żeby pan stąd wyszedł.
Popsuł te, popsuła drzwi. A tu jesteś! Popsułaś drzwi.
Proszę pana, nie jesteśmy na ty.
Gdzie jest, gdzie jest pirat?
Nie jesteśmy na ty.
A na co jesteśmy? Na co powiedz tu jesteś, oszuście? Pytam się.
Ja nie... Proszę pana, ja mogę złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa.
Dekret Cichockiego jest ci znany? Złóż, udowodnij, że nie jesteś oszustem. Z- idź. Proszę bardzo.
Proszę opuścić te pokoje.
Dekret Cichockiego. Jest ci znany? Jest ci znany dekret?
A panu?
Nie jestem panem, ci tłumaczę. Piłaś dzisiaj coś?
Nie piłam, proszę pana.
To dlaczego nie mówisz o mnie po imieniu?
Oprócz herbaty nie piłam.
Jestem człowiekiem. Emil Pawlina.
Ale ja się z panem nie zaznajamiałam.
Nie jestem panem.
Jest pan dla mnie tutaj petentem.
Ćpałaś dzisiaj coś? Jestem człowiekiem.
Proszę o wyjście, opuszczenie tych pokojów.
Proszę pana, my pana prosimy, żeby pan opuścił pokój.
Obowiązuje RODO i tu, gdzie są akta, nie może pan wchodzić.
Proszę mi powiedzieć, dlaczego nie działacie nielegalnie.
Proszę pana. My tylko pana prosimy.
Wiem, że bo tylko to możecie, bo ja jestem władzą.
Ale pan...
Ja jestem
Tak, ale...
Pan może.
sądem.